Wiecie, jaki jest plan? Spójrzcie. Pierwszy prestiż, 97 poziom. Czyli mam nadzieję, że już się domyśliliście.
Zombie Apocalypse.
Spójrzmy tylko, wiecie na co? Na sticker paki to zaraz, ale chciałem też odwiedzić to miejsce. Bo mam praktycznie wszystkie słoneczniki, wszystkie piżutery mam, no róż mam trochę mało. Tu mam no, tych chomperów też, czy pożeraczy, kaktusów mi chyba jednego brakuje. No zobaczcie, tu jest coraz fajniej po prostu. A mam też takie wrażenie, że nie, podświetlają się jednakowo. Nie, tam gdzie jest więcej, to się nie podświetla jakby bardziej, tylko że na przykład słońca tutaj oświetlają. Dobra, otwórzmy. Otwórzmy, otwórzmy, wiecie co? A poza tym miałem 16 gwiazdek, wszystkie wywaliłem na 3 uruchomienia nieskończoności. Niestety. A z jednego prostego powodu, że gra mi po prostu się wysypała. Tak już bywa. Chcę kupić ten pakiet naklejek. A w nim... Aha, myślałem, że jeszcze <laughs> jeden jakiś punkt. Mamy nowego naukowca za niedługo, astronautę, raczej na pewno, bo widzicie ten plecaczek. Dostałem tak, miotacz kobry, czyli skórka do broni, bardzo rzadki, fantastycznie, że bardzo rzadki, niepospolity, srebrna czapka jakaś, tu też znowu niepospolity opask. <coughs> Przepraszam. <coughs> Masakra. <coughs> Co to było? Mati. Jadłem płatki przed chwilą, jakiś kawałek mi i zwiał stamtąd, wrócił i chciał mnie zabić. Aczkolwiek obroniłem się, żyje, jest dobrze. Dajmy to. Dajmy wieloosobową i odpalmy nie nowicjusza, nie bitwę, no, gnomobomba. Wiecie, co jest dobrego? Bitwa o kulę. Suburbinację graliśmy, czy bitwę drużynową graliśmy. Bitwa o teren, dajmy standardowo. W bitwie o teren jest jedna prosta, fajna rzecz, która jest dobra. Tak, rozgrywka zazwyczaj trwa długo po prostu. I z tego względu, że ona trwa długo, to nie ma tyle przeładowań, nie trzeba czekać i jest ogólnie fajnie. Poza tym długo, no bawmy się, tak? Nie trzeba cały czas tych 30 sekund i przeładowania czekać. Oprócz tego chciałem was na samym początku poprosić, nie o lajki, nie. Tylko jeśli macie jakieś kumpli, którzy oglądają YouTube czy coś i nie znają mojego kanału, możecie im podsunąć tam linka, mogą zobaczyć, może akurat im się spodoba, kto wie. No i w sumie tylko tyle. Tyle wam chciałem powiedzieć i dołączcie jeszcze do grupy. Macie na dole w opisie, ruszcie dupsko, albo na Facebooku wpiszcie Armia Matiego i dołączajcie. My was będziemy akceptować. Ała, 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 moja ręka. Podrapałem się masakrycznie. Znaczy ścinałem choinki, a szczyty choinek. Później to ciąłem i w zeszłą sobotę.
I no troszkę jednak mam łapki pocięte, ale to nic. Szybko się nawet goją. Dobra, jedziemy z tym. Trzy poziomy i będzie ten. Tylko pytanie, u kogo te poziomy trzeba zdobyć? Ty słoneczniki macie coś takiego jak fajna opcja zdobycia poziomów? Faraon. Może tym faraonem, słuchajcie, przynajmniej jeszcze jeden poziom na czwarty. Dziś jest plan inny. Podciągniemy wszystkie słoneczniki na czwarty poziom. Taki jest plan. A przy okazji dostanę prestiż. Aha, mówiłem coś, <laughs> że nie trzeba dużo przeładowań, to już odmrażanie jest. Ale to nic. To nic, jest odmrażanie, później wam zrobię przejście i będziemy grać sobie mega szybko. A słoneczników niestety nie wyekspimy na tak wysoki poziom. W sensie, że na czwarty wszystkich. Podnoś go. Dziękuję. Tam są nasi. Gdzie są wrogowie? Tam są. Nice. Tam jest kolejny. Wiedziałem, że on to uruchomi. Wiedziałem po prostu, jak ja kocham. Jak zagramy zombiakami teraz, to gramy super bohaterem. Chyba że on tam jakieś levele ma wysokie i to się nie będzie nam pylić. Aczkolwiek przynajmniej czwarty bym chciał zdobyć teraz. Przynajmniej czwarty. Na tym słoneczniku, więc pozwólcie mi ich tłuc. Co prawda mnożnik 1,75 to nie jest ten sam mnożnik co 2, ale też powinien dawać radę. Dobrze. No nie zdążyłem, było ich trzech, aczkolwiek chciałem. Jestem jakiś nakręcony po tej nieskończoności, tam strzelałem tu, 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 a gra mnie dwukrotnie zrobiła w kij w bij. I mnie stwierdziła, że mnie nie lubi. Dwa razy się wysypała. Nigdy tego nie było, nigdy te planty się nie wysypywały, tylko w nieskończoności miały problem i tylko w nieskończoności się wysypywały. Dwa razy. Mają jakiś problem, ewidentnie gra ma problem. Bo nigdy tak nie było. W jedynce też mi się planty nie wysypywały. Nigdy. To jest ten. Wow, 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 wow! Co wy porobiliście? Vladimax. Stary, uwielbiam. Podstawowy słonecznik. Ciekawe czymś lód topnieje. Powstrzymaj to. Damy radę, ale słuchaj, przecież my to trzymamy. Przecież to jest na zielono. To nie musi być. To niekoniecznie odmraża. Asysta? Nie, nie lubię. Fantastycznie. No i super. I znowu on. I znowu ten z paczką pieniędzy na głowie. Może jakąś ten. O właśnie.
Hehehe, czwarty i na tym mi zależało. Jeszcze dwa poziomy i słuchajcie, będzie drugi prestiż. Nie wiem, czy to się nazywa prestiż w tej grze, ale u mnie się nazywa prestiż. Od tyłu, ale zginę, bo on ma bliski atak. Wiem, że to w sumie nie było mądre się pakować. Zmieńmy sobie już tego słonecznika, wiecie. Bo ma już czwarty. Tutaj ten nie ma czwartego, a zaraz powinien mieć. Król Yeti już jest prawie wolny. Ale jak prawie wolny? Nie ma prawie wolny, to już jest koniec praktycznie. My to przetrzymamy. Damy radę. Mam nadzieję. Chyba damy radę. Kto kogo? Ja ciebie upaliłem i zdobyłem poziom. <laughs> Fantastycznie. Teraz to mnie możecie już utłuc. Nie zależy mi, powiem wam szczerze. No, prawidłowo. Brawo! Dlatego pana. Mnie podnosicie? Po co? Nie podnoś mnie, bo tu gra się jeszcze wysypie. Jest fajnie, screeny zrobiłem, są na armii. O, wygraliśmy! Tak jest! Pięknie. A mam pytanie, czy wystarczy, żeby otworzyć kolejny... Ale nie, czekaj, miałem 22, to powinienem dostać no z 12, 13 przynajmniej. I ojej, łezkę tylko puścił. Jak fajnie! Wygraliśmy, zdobyliśmy, brawo! O to chodziło. Prawda, w tym nie ma jakby większego mojego udziału, bo zombiaki też trochę nam przerzedziły szeregi. Nie będzie 12, no 7 tylko. Okej, to ja zrobię przejście i widzimy się na początku kolejnej rozgrywki, żeby was nie zanudzić znowu ładowaniem i wejściem na serwer, więc... Szczerze to myślałem, że zagram teraz zombie, bo jesteśmy na tej samej mapie, a to mnie nawet nie przerzuciło. Dobra, ale jak tak, to przynajmniej sobie spełnimy swój plan wyekspienia wszystkich słoneczników na czwarty poziom. I jest jeszcze jeden plus, że zobaczcie, 99 poziom. So! Ha, zapomniałem, że tu trzeba naciskać. Nie ma sprawy, damy radę jakoś. Mam nadzieję, że nie jestem fantastyczny. No Jezus, ale celność. Chłopie. Mati, musisz się wykazać. Czy tu ktoś ma zamiar śmigać, czy nie bardzo, czy... Co? Ty, ja go zabiłem? Nie, ja tylko asystę zdobyłem. Nie, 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 nie. Jak zauważyłem, ten po prostu miałem od razu uciekać. Jak widzę bełty, to spierniczaj, Mati, wtedy. Wtedy jest gwałtowna ucieczka. Imp.
Chociaż asysta albo ogłuszenie jakieś, nie wiem, zdezorientowanie w terenie powinienem dostać od was. Coś takiego, przynajmniej. Ponownie ja! Dobra, asysta też spoko. To jest to słoneczko, ma mało to jakby strzałów. To mi się nie podoba. Ale to nic, damy radę. Przecież zawsze dajemy, nie? Zawsze jak sobie coś postanowię, to zazwyczaj mi się to udaje zrobić. Prócz nieskończoności ostatnio. Postanowiłem, że ja bym Wow! Dobra. Nowa tabliczka rangi. To nie jest prestiż, tylko ranga. A ja mówię na to prestiż i koniec. I koniec! To jest prestiż. Pojaw się teraz. Mogłem zmienić. Oto nacieszmy się widokiem. <laughs> Dwójka. Fantastycznie, tu mają już wyższe, ale dwójka też jest całkiem spoko. Znaczy nie grają więcej niż ja, ale to nic. <clears throat> Dobra, zatłuczcie mnie, dajmy, może nie odrodzenie, ale wiedźmy na chama. Sprawdźmy, czy to się uda. <clears throat> Dobra, przynajmniej trochę pomogłem. Tobie też trochę. Fajnie! To ja, on może we mnie strzelać pod takim kątem, a jak ja jestem przy murku, to jeszcze mnie podniesie. No, fantastycznie. <laughs> Fantastycznie, chłopaki. I dziewczęta. Dojechać go! Prawidłowo, tak jest. Słuchajcie. Ej, fale, nie? Myślałem, że tsunami ciśnie. Nie, to nie w tej grze. Przeżyjemy. A moglibyście mi już pozwolić uruchomić dwójkę? No, ten się wywrócił. Kto go będzie zbierał? To nie. Myślałem, że dziadek. Przepraszam, chciałem być miły, aczkolwiek mi nie wyszło. Dajcie to. Pozdrawiam ciebie też. A ty ledwo dychasz <laughs> w tym momencie już zdecydowanie. Jaki pieron, skąd on strzela? Sorry, chciałem zmienić. On nie był czasem na cheatach, tak a propos. Weźcie tą myszkę stąd.
Mam jeszcze tylko raz, dwa i trzy, tak? Trzy słoneczniki na czwarty poziom to jest <clears throat> chwila, moment. Zobaczymy, a oni też widzę mają problem z przejęciem tego, więc mam pewną teorię. Teoria nie obejmowała strzałów po mojej lewej stronie! Spokojnie. Mati, ciii, ciii, jak do dziecka. Ciii. Będziemy szczylać, wysuń się tylko. <laughs> No, come on. Wszyscy was kochają. Patrzcie, jak się zasłonił. Nie dałeś rady. Nie zasłaniaj mi, ja tu chcę strzelać po nim. Seria pokonań, fantastyczna seria. Nie no, full wypas. Trzech? No, lepiej się ukrywaj, tak, masz rację. Przejście tamtędy ci nic... Ty, ale kto tu do mnie przed chwilą strzelał? Chcecie, żeby was leczyć? Proszę bardzo, możecie... O! Jest tu krzywo, o, tu jest krzywo, jakoś postawiłem. Mówiliście, że na prostym musi być. Jest krzywo i stoi. A na schodach kiedyś nie można było. Masakryczna gra. Dobra, może tu akurat jest jakiś wyjątek. Na schodach nadal nie wolno. No to po mnie. No jest OP przy tej umiejętności. I to fest. Czwarty poziom. <clears throat> Wiecie, kto do mnie strzela? Stamtąd dziadek. I powiedzcie mi w tym momencie, że on nie jest na haksach. Powiedzcie mi, że on z tak daleka, nawet nie widząc postaci, potrafi strzelać. Powiedzcie mi, że on nie jest na haksach. To jest aż wręcz wow, wywinęliśmy zorze. To jest aż niemożliwe, że on nie jest na haksach, z tak daleka. No może nie jest, no ale bez przesady. Mam nadzieję, że do tej gry nie porobili jakichś cheatów, bo to jest masakra. Tu się pojawiły. Wiem, że w jedynce już są. No zresztą ja mam... Ludzie, którzy używają cheatów, nie umieją grać chyba po prostu. To jest porażka, jak można tak grać i oszukiwać, nie wiem. Przecież to nie sprawia żadnej frajdy ani satysfakcji. Wydaje mi się, że myślicie dokładnie tak samo. No nie przejmiecie tego, przykro mi bardzo. Finał. My zwyciężyliśmy. Rozlosujemy sobie sticker packa, jeśli dostałem wystarczająco mońców, a wystarczająca ilość mońców to jest chyba 6000. Sobie rozlosujemy. Może tym razem u roślin. Brawo! Brawo! Tak ma być, dziękuję. 3, 4 i pół. Jest 11, wystarczy, to sobie rozlosujemy. A raczej otworzymy. Steam, ten tu ma fajną ma ten ksywkę. Steam, mi się podoba.
Pewnie jest zrąbana od Steam, ale spoko. 40 tysięcy. Otwórzmy sobie to od roślin. I showtime. Dziękuję! Mamy nowego kukurydza, a kolejny już jest bardzo, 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 bardzo blisko. Fantastycznie. Papa kukurydz. Super błysk. Złoty posąg groszkostrzelca i super elektro, nowy płaszczyk. Burzowa trzcina, samoożywienie. Ok, robimy przejście do kolejnej rozgrywki, bo znowu się to będzie pewnie ładować. Dobra, jestem. <clears throat> Chwila przerwy, może nie dziadkiem weźmy tym razem superbohatera, bardzo rzadkie może być. I z tym na oczach, <laughs> a faktycznie tutaj też to zmienia. Słuchajcie, mam jeszcze jedno info. Każdy, kto ogląda tutaj bez subskrypcji, nie ma konta, a ogląda moje odcineczki z tego, no to słuchajcie, zakładajcie konto, przecież to jest chwila założyć na YouTubie konto, a dochodzi wam możliwość komentowania, lajkowania, full wypas, naprawdę pełno opcji, więc was mega do tego zachęcam, słuchajcie. I polecam, więc nie wiem nawet do czego ja dostaję w tym momencie, ale okej. To jest o tyle dobre, że są podświetlone rośliny. Wow, coś leciało. Rośliny są na zielono podświetlone, tak perfidnie nawet świecą. Więc wypas to może być... To jest o wiele... Wow, w celowaniu przydatne. Ktoś stąd? Nie. Ale wycelował, widzieliście to? Masakra. Także jeszcze raz powtarzam. Ten, kto ogląda bez subskrypcji, w sensie jest widzem i ogląda sobie wszystkie odcineczki, wchodzi na kanał, tak jakby nie subskrybuje, no to słuchajcie, założenie konta trwa naprawdę 5 minut. To ja mówiłem. Nie dość, że łapki, komentarze, możecie o coś zapytać, no to będziecie należeć do grona widzów i to jest jakby taki, no chyba fajnie by było, miło by mi było was gościć, więc zachęcam. Jak nie wiecie, jak założyć konto, no możecie zawsze poprosić kogoś, niech wam powie. Aczkolwiek to jest mega proste. Ej, słonecznik. Fajny ten dodatek jest na te gogle, on to Nie uciekaj. Ci musiałem przylać. Mega kop, użyjemy go. <laughs> Wow, od latającego czegoś. Tego kukurydza będę za niedługo miał. Gorący szczał. To jest pędzlok, to jest pędzlok, to jest... No, tak się nazywa. No on się tak nie nazywa, ale ja go tak nazwałem. Super bohaterem dawno nie graliśmy, co nie? Ciekawe, czy to roślinki przejmą. Mogłyby. Szkoda, że w locie nie można celować, bo tu mogę przycelować, a jak lecę, to nie mogę przycelować. Troszkę to niezbyt fajne, ale to nic. Przeżyjemy.
Taratata, a wy nie macie takiego czegoś? Zabiłem, seria pokonań. Chciałbym, czekajcie, coś mnie drapało. Sakra. Poszła kula! Nie trafiła zbyt celnie, ale okej. Mati, uciekaj. Ktoś do mnie sypał i ktoś wie, że tu jestem. Asysta tylko, ale to nic, asysta też spoko rzecz. Ej, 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 ej. Czy wy też macie jakieś okulary i widzicie, gdzie ja idę? Fantastycznie. <laughs> Znowu od tego, od gorącego strzału. Ale to nie zmienia faktu, że raczej kompletnie nie macie szans na przejęcie naszej bazy, bo widzę, że sobie nie radzicie. Proste. Proste, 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 proste. Co to jest? Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. No nie, to jest jakaś maszynka z kluczem. Nic fantastycznego. Ej, aha, leczenie, dobra. Wygląda to, gdzie te dwa wielkie gogle tutaj, no masakra. I ten gnom obracający się na tej płycie winylowej. Wypas. Szkoda, że jeszcze nie gra tak jak tam wtedy. Ani jeden kill, masakra. Co, myślisz, że możesz? To chodź tu. Gdzie ty jesteś? Nie widzę go. Dobra, wygrał to. Wygrał pojedynek. Brawo, szacunek, stary. Ile ty masz? 0,3. Jesteś lepszy ode mnie. Ewidentnie. Poziom czwarty, zaraz piąty. Muszę poczekać na kolejne zadania, bo nie mogę sobie teraz zrobić niestety, ale mnożnika, chyba żebym zrobił zadania z tego multi, ale nie będę grał na suburbinacji, przynajmniej się nie zapowiada. Poszła, jak to daleko ta kula leci? A, tak aż doleci. Super. Czekajcie, bo mi piszuter zniknął. <laughs> Chyba za bardzo chciałem, nie? Kto się nazywa BB13867? Kto tak nazywa swoją postać, ja się pytam. Skąd ty to w ogóle wziął? Nie wiem, nie mam pojęcia. Jak się biorą jakby... Może to jest jakiś ważny numer dla niego, nie wiem, cyfra czy... Kto wie, nie wiadomo. Nie wiadomo.
Hopla. Dziwne jest to malowanie w tej okularach. Ja się nie wiem, czy się do niego kiedykolwiek przyzwyczaję. Ty, ale przyszedłem tylko przez to i dostałem tak, oberwałem. Niesamowite, Don Kukurydz. Że sobie radzicie, cała przeciwna drużyna gra kukurydzami. Chcą to na sam koniec zdobyć. A już tam ciut coś drgnęło już tak troszkę, ale nie. Nie pozwolimy na to, nie ma takiej opcji. Możesz skakać, próbować, robić co chcesz, aczkolwiek podejrzewam, że to się nie uda. Ja sobie stanę tutaj. Poszło, niekoniecznie w nich, ale okej. Chcesz tu iść? W czasie. Nie, bo w czasie nie ma siły, żeby to przejęli. Trochę ich tam jest. Trzeba ich wytłuc. Ty, ale no bez przesady. Przejęli to? Niewiarygodne. Nie, nie przejęli, udało się. Może dzięki nawet mnie. <clears throat> Gardło mnie boli masakrycznie, nie powiem, naprawdę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj kończymy. Miłego dnia wam życzę. Wszystko, co chcecie, macie w opisie. Tak jak mówiłem, zapraszajcie znajomych na kanał, jeśli macie jakieś, co oglądają YouTube. Jeśli oglądacie bez subskrypcji, czyli nie wiem, nie chcecie założyć konta, nie umiecie, to jest mega proste. Załóżcie i zasubskrybujcie. I teraz to by było tyle. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.